Dzień dobry. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić pisankę takim tradycyjnym sposobem pochodzącym z Lubelszczyzny. Przekazała mi go moja babcia, Honoratka, a jej przekazała jej mama i tak dalej, i tak dalej. Jest to sposób przekazywany z pokolenia na pokolenie. Żeby ją zrobić, potrzebny jest wosk. Musi być to koniecznie wosk pszczeli. Pisak. Zaraz powiem, jak taki pisak zrobić. Potrzebny jest też, to do pisaka potrzebny jest taki kawałek aluminium, to mam akurat z puszki od Pepsi. I kawałek patyczka i drucik. Może to być taki drucik, jak się w dzieciństwie wyjmowało z tak zwanych silniczków. Do ufarbowania takiej pisanki potrzebne będą później łupiny cebuli. Albo może być też, żeby uzyskać taki ładny kolor niebieski. Do tego wykorzystujemy czerwoną kapustę. Taka, takie jajko musi dosyć długo leżeć w kapuście. To akurat leżało całą noc w ugotowanym wywarze z czerwonej kapusty z łyżeczką octu, ale efekt jest całkiem, całkiem ładny. Tu mam świeże jajko. Ono nie jest ugotowane, jest surowe. Żeby wosk pszczeli dobrze się trzymał, najpierw przetrę to jajko spirytusem, żeby usunąć z niego ewentualny tłuszcz czy zabrudzenie. Jajka tym sposobem były robione też w wielu regionach Polski. Tutaj jest to, co jest charakterystyczne akurat w tym dzisiejszym, który będziemy robić, to jest sposób malowania tym pisakiem. Teraz powiem, jak taki pisak się wykonuje. Jest to rzecz bardzo prosta. W innych regionach były wykonywane takie malunki woskiem, na przykład za pomocą szpilki albo przy, no, za pomocą różnych rzeczy. Tutaj wycinamy sobie kawałeczek aluminiowej blaszki. Taki pasek mniej więcej centymetr, półtora centymetra na około dziesięć centymetrów. Resztę odkładamy, nie będzie potrzebna.
Taka blaszka jest bardzo elastyczna, trzeba uważać, ponieważ jej krawędzie są dosyć ostre, dlatego jeśli chcecie robić z dziećmi pisanki, lepiej im pomóc w zrobieniu pisaka, a potem można wspólnie malować. Natomiast jeśli macie więcej niż osiemnaście lat, no to swobodnie możecie sobie taki pisak zrobić. Dalej tak, taką blaszkę wyginamy, robiąc z niej taki jak tutaj lejek. Musi mieć na końcu małą dziurkę, taką dosłownie, żeby przeszła przez nią niewielka igła. Wyginamy sobie lejek. Delikatnie trzeba palcami uformować go, żeby się nie spłaszczał. Jeszcze mam za dużą dziurkę w nim. Myślę, że taka średnica pół milimetra jest optymalna. Pół milimetra może być milimetr, wszystko zależy od tego, jaką chcemy uzyskać precyzyjność wzoru. Jak chcemy, żeby był gruby, ta dziurka może być grubsza. Tu mam patyczek, on jest już nacięty w środku. I między to nacięcie wkładam sobie tą puszkową końcówkę, uważając, żeby się za bardzo nie zdeformowała. Trzeba to dosyć głęboko nałożyć na patyczek. On musi być w środku. Te końcówki, które nam tutaj zostały, można delikatnie obciąć. Kotek też chce się wypowiedzieć w tutorialu. Dobrze. I można je zagiąć do środka z jednej strony i do, na zewnątrz z drugiej strony. No i powstaje taki pisek. Można go jeszcze drucikiem dla pewności na końcu nacięcia, co kocie, na końcu nacięcia obwiązać, żeby się nie zepsuł w trakcie roboty. Końcówki zawiązujemy w taki sposób. Dookoła sobie to zawiążę i jakoś w taki sposób ucinamy, żeby nie zrobić sobie krzywdy podczas pracy. Można założyć specjalnie do tyłu. Resztki drucika kładziemy sobie tutaj i przystępujemy do właściwej pracy, czyli do malowania jajka. Kawałek wosku ukruszony wsadzamy sobie do tej do lejka i nad zapaloną świeczką topimy wosk.
Chwilkę trzeba tą aluminiową końcówkę nad ogniem potrzymać, szczególnie za pierwszym pociągnięciem woskiem po jajku, ale kiedy już zaczyna kapać, to może nawet troszkę za długo trzymałam, żeby się nam nie rozlało. Pisanka jest już umalowana pięknie woskiem. Może nie tak pięknie, ale umalowana tak jak potrafiłam. Ważne, żeby się postarać. Chciałam zrobić ptaszka, wyszło jak wyszło. Teraz taką pisankę wrzucę do przygotowanej wcześniej farby z cebuli, z łupin cebuli. Przygotowujemy ją w taki sposób, iż pobieramy cebulę, łupiny wrzucamy do wody, gotujemy i odcedzamy. Im więcej łupin, tym oczywiście bardziej ciemny, idący w kierunku brązu kolor. Wsadzam sobie takie jajko. Przypominam, że ono jest surowe w środku, dlatego na pięć minut od momentu wrzenia zostawię je w tej farbie z łupin. Na razie jest jeszcze zimne, ale nic mu się nie stanie.
I czekamy. Zobaczmy zatem, co z tego nam wyszło. Jajo jest już na pewno ugotowane na twardo i widać na nim piękny wzorek. Po wyjęciu szybko jeszcze przetrę je szmatką, żeby zdjąć resztę wosku. O, gdzieniegdzie się troszkę rozmazało. Musiałam dotknąć palcem, którym dotykałam wcześniej wosku, ale efekt jest mniej więcej taki. Tutaj mamy jaśniejszą troszkę pisankę, ona została wykonana wczoraj. Troszkę mniej było tych łupin cebuli. To jest ta, która została dzisiaj zrobiona. Tak wygląda. No i życzę powodzenia w robieniu własnych pisanek i wesołych, pełnych nadziei świąt.